Cześć, witam. Bardzo mi miło, że znowu się spotykamy. Dzisiaj chciałem zająć się Twoimi oczami. Chciałem zrobić test Twoich oczu, zajrzeć w głąb Twoich oczu i zobaczyć, jaka jest sytuacja, w jakiej kondycji są Twoje oczy. I jeśli ewentualnie stwierdzę, że można było coś poprawić, to oczywiście bardzo chętnie od razu to zrobię na miejscu. Czy możemy zaczynać? Tak? Ok. Dobrze. Ja myślę, że będzie to badanie bardzo dla Ciebie relaksujące, odprężające i naprawdę możesz sobie spokojnie usiąść i nie ma potrzeby, żebyś myślał o jakichś rzeczach, o których niekoniecznie potrzebujesz w tej chwili myśleć. Pomimo, że będzie to badanie, to jest to badanie bardzo odprężające, relaksujące i to Ci proponuję, byś właśnie skorzystał z tej chwili. Ja się Tobą zajmę, ja się Tobą zaopiekuję, a Ty nie musisz nic robić. W takiej jesteś świetnej sytuacji. By Ci to ułatwić, to myślę, że w tle już możesz słyszeć właśnie taką specjalną muzyczkę relaksacyjną. No i możesz sobie dodatkowo tak jakby umilić ten czas, słuchając tego utworu. Chciałbym najpierw zobaczyć, w jakiej kondycji są Twoje oczy i chciałbym zajrzeć do Twojego lewego oka i do Twojego prawego oka. Mam tutaj taką latareczkę i myślę, że chciałbym zacząć od Twojego lewego oka. Ja sobie ją zapalę tutaj. No i poproszę Cię, żebyś prawe oko zamknął. I szeroko, szeroko otworzył lewe oko. Daj mi popatrzeć.
Dobrze. No otwórz, otwórz. Jeszcze przez chwileczkę. Ok. I teraz to samo zrobimy z twoim prawym okiem. Lewe oko zasłonimy i szeroko otwórz prawe oko. Otwórz, otwórz jeszcze przez chwileczkę. Teraz nie musisz zasłaniać oczu, zamykać oczu. Ja nie będę ci zasłaniać oczu, ale zmieniłem światełko na specjalny kolor i zajrzę do twoich oczu ponownie jeszcze raz. Postaraj się przez jakiś czas nie mrugać. Dobrze, świetnie. No widzisz, pierwszą część, tak jakby pierwszy etap badania mamy za sobą. Jeszcze używając tej latarki, chciałem popatrzeć na pracę twoich oczu i chciałem cię poprosić, byś podążał za tym światłem latarki, a ja będę obserwował twoje źrenice. Ok? Świetnie. No to zaczynamy. Bardzo dobrze. Obserwuj, podążaj za punktem światła.
Dobrze. Bardzo dobrze ci poszło. Teraz robimy sobie test palców. Więc ja pokażę ci ileś palców, a ty mi powiesz, ile palców widzisz. Zaczynamy. Uwaga. Dobrze. Świetnie. Super. Bardzo dobrze. Ok. Zgadza się. Super. Świetnie. Bardzo dobrze. Dobrze, więc Twoje oczy są jak najbardziej w dobrej kondycji. Nawet mogę powiedzieć, że są w bardzo dobrej kondycji. Natomiast oczywiście zawsze jest tak, że możemy coś zrobić, by swoim oczom ulżyć. I korzystając z tego, że tutaj jesteś ze mną dzisiaj, to chciałem Ci zaproponować masaż taki oczu, gałek ocznych. I później chciałbym jeszcze na sam koniec wytrzeć taki specjalny krem do powiek, do oczu, który tak bardzo poczujesz po nim rozluźnienie i on zabezpieczy także Twoje oczy przed wiatrem i przed niekorzystnym działaniem światła, a także ekranów. Co Ty na to? Chcesz? No to świetnie, to bardzo się cieszę. To proszę Cię o całkowity relaks, odprężenie.
Nic nie musisz robić, o niczym nie musisz myśleć, całkowicie się odpręż i zrelaksuj. Zamknij oczy na chwileczkę. Bardzo lekko masuję twoje powieki. Teraz jeszcze zrobię ci masaż skroni. Możesz sobie oczy otworzyć, jeśli chcesz. Super. I jak wspomniałem, na sam koniec przygotowałem taki specjalny krem, który jeszcze właśnie będzie wykorzystany do masażu i chciałem go wetrzeć w twoje powieki i skronie. I pomimo tego, że twoje oczy są w bardzo dobrej kondycji, to zobaczysz, że po wtarciu tego kremu poczujesz jeszcze dodatkową ulgę. Widzę, że jesteś bardzo zrelaksowany, bardzo mnie to cieszy. Ja muszę ci powiedzieć, że bardzo też lubię dźwięk tego całego pudełeczka z tym kremem. Dlatego zawsze jak mam pacjenta, to przez chwileczkę sobie z nim rozmawiam i przed właśnie wsmarowaniem tego kremu w skronie przez chwileczkę się bawię tym pudełkiem i słucham tych dźwięków.
I wyciągnę teraz pudełeczko z kremem. Możesz sobie zobaczyć, wygląda ono w taki sposób. Możesz także go posłuchać. Dobrze, widzę, że już bardzo chcesz poczuć ten krem na swoich powiekach i skroniach, tak? Dobrze. Okay. Troszeczkę sobie wezmę. Dobrze, i uwaga, najpierw lewe oko. I znowu nabrałem troszeczkę na palec i teraz prawe oko. Uwaga. Świetnie. I zamknij sobie oczy. Wsmaruję bardzo delikatnie ten krem. Dobrze. I jeszcze troszeczkę nałożę go na twoje skronie. I lewa skroń.
Super. I prawa skroń. Prawa skroń. O, właśnie tak. Super. Świetnie. Możesz sobie otworzyć oczy i możesz pomrugać przez chwileczkę. Jak je czujesz? Jak widzisz? Dobrze, tak? Bardzo się cieszę. Świetnie, ja sobie schowam krem. Może na kolejny raz. Tak, ja też jestem bardzo zadowolony z tego badania i z tej jakby chwili relaksu dla Twoich oczu. Tak, to wszystko. Bardzo dziękuję. No i do zobaczenia w przyszłości.